To obchodzi tak naprawdę. W sensie. Uuu. Nie, to jest chujowe, to też jest chujowe, to też jest chujowe, nie będę chyba kupował nic. Uuu, he's a bleeder. O, to jest słaby item. O! Boże.
Hematemesis.
Chyba to wezmę, co? Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Ale to jest to, czy to nie jest to, bo ja nie widzę, żeby to działało. No to chyba nie działa. W sensie to chyba nie jest item po prostu. That's sad. Mega mi się przydał ten item. Szczerze. No ale może sobie poradziłem bez tego. W sensie bardziej niż poradzimy sobie bez tego, to po prostu lepszą strategię przyjmę, bo ja zapomniałem o tym, że ja to muszę mieć naładowane wcześniej. Nie mogę tego używać, wiesz, w nieskończoność. Tak. To mnie zgubiło najbardziej, myślę. Jeszcze sobie myślę, że kartę sobie zachowamy na ten, bo to nie ma powodu. Uuu. No mam taki problem, że są bardzo szybkie. Pin? Nie, tutaj. <laughs> Jak te tearsy zajebiście wyglądają, że to jest masakra. No Lilith jest naprawdę niezła. Jeżeli o to chodzi. No dawaj, rozpierdol go. O, klacz. Co to pewne miejsce? Man. Man. Ja teraz nawet nie potrzebuję tego. Bądź do mnie. Nie no tak. Bo stąd mam bleedera. O! Chocolate milk. Bro. No nie wiem. Nie wiem. To wygląda lepiej jak już. W sensie. Nie, nie, to był błąd bardzo duży.
Joker.
To też nie, w sensie tego też nie będę raczej potrzebować. O!
The Hierophant.
The Lovers, The Devil. Dobra, może zróbmy TP najpierw, co? To jest dobry pomysł może. Bez kitu, ja mam jeszcze teraz Body in the Box. What the fuck? Dobra, wow, that's nice, that's really nice, I mean. Jeszcze ten double active, Boże drogi, dobra. Wow, chwila, <laughs> nie, chwila. Czekaj, już było 10 Wow, wait, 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 wait a second. Się gubię we własnych tych. W sumie nie wiem po co to. Skoro mówią, że jakby. No już to byłam, tak się <laughs> niewiele mi to zmienia. Zapomniałam, ale no tak. Tak chyba nie było też problem, że zapomniałam. Tak mi się wydaje. Nie, nie potrzebuję żadnego z tych itemów, tak szczerze. W sensie ewentualnie ten damage up. Jak to wygląda cudownie, masakra. People know and all I do. Nie, nawet już po jednym tym naładowaniu jest dobrze. To mnie trochę napawa nadzieją, jeżeli chodzi o fuck, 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 fuck. Tell them who. This is the way that it is. This is the way that it always will be. Something you love and something you miss. Something you say and something you mean. This is the way that I know. This is the way that it makes me sick. I know. To jest ten run. No przecież to musi być ten run. Come on. Już teraz nie mogę za bardzo wydawać pieniążków. Chociaż tak zaraz będę miała kupa 99, więc. Kill the murder to elevate the man. Gonna blind brigade the killer, eliminate the youth. They're gonna blind date everyone until you love them too. They're gonna blind date everyone until you love them too. They're gonna blind date everyone until you love them too. Woo! Blind date everyone until you love them. This is the way that it is. This is the way that it always will be. But when you love, then something you miss. Something you say, then something you mean. Oh!
Wow! Nieźle, w sensie to jest naprawdę niezły run. Nie no, tragedia, w sensie. O! Sorry, wpadłam w taką. Niezbyt. W ogóle chyba. Oj, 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 dobra, dobra, dobra. Już się zaczęło się dziać to co zawsze, czyli że zaczęłam się za bardzo jarać. Już zaczęło się robić niebezpiecznie, tak? No szkoda, że to tak nie będzie wyglądało na samym gridzie. No ale okej, I mean, I can deal with it. No. I can deal with it, fuck. No kupiłam, w sensie. Bardzo bym chciała. Tak! To jest ten item! Tylko strasznie wolno się ładuje. Ale dobra. To jest ten item. To jest actually ten item. Ja nawet mogłabym tak strzelać, po prostu. The fuck? That's nice. That is actually pretty nice. Coś tu się popsuło lekko, <laughs> ale dobra. Nie. Wiedziałam, żeby to zrobić. Kurwa, zjebie na części go. Jak być od siebie lepszym, co? Jestem najlepszy. Oj, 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 nie wiem, czy to jest dobre. Chociaż. W końcu latam. Dobra. To jednak fajnie. I mam tak. Dobra. Co ja mogę powiedzieć, widzowie? Widzowie. No nie, no to jest już, wiecie. Tu w ogóle nie będę tam. Bo to nawet jakby nie potrzebuję. No zresztą.
The devils.
To po drugie. Albo chwila. Jeszcze Trochę trzymałam. Ja nie jestem w stanie tego zostać, bo... No, dobra. No, kurwa. Come on! Nie, no to jest cudowne. W sensie, to jest i tak w ogóle trudny boss, bo jak widać, nie jest mi go tak łatwo rozpierdolić, nawet jak tak, znaczy... O, <laughs> no co to jest? O Jezu, ja tu nic nie mam wpłacone. Widzowie! No come on! <laughs> Ja